Jaka jest też gwarancja dla klienta, że po tej pierwszej wpłacie 15% przed podpisaniem aktu notarialnego nie znikniemy z rynku z jego pieniędzmi?
Mhm. Mhm.
Bo bardzo często słyszę takich wątpliwości.
Nie ma żadnej, Olaf.
<laughs>
<laughs> Ale nie, to wiesz, to jakbym tutaj dawał jakieś gwarancje, że nie znikniemy, wiesz, bo nawet my istniejemy ileś lat, prawda? I nawet gdybyśmy byli największą spółką akcyjną w Polsce i posiadali 300 milionów kapitałów, to i tak bym nie powiedział, że jest gwarancja, bo jesteśmy spółką, która jest 300, ma 300 milionów kapitału i tego nie ma gwarancji.
Mhm.
To jest kwestia taka, że on podpisuje z nami umowę, może sprawdzić oczywiście naszą firmę, natomiast jeżeli rzeczywiście ktoś chce mieć taką gwarancję, żeby mu te pieniądze nie zniknęły, no to my oferujemy taką możliwość, ponieważ też wiemy, co się na rynku dzieje. Wpłać te 15% w depozyt notarialny i po prostu one z depozytu notarialnego zostaną uruchomione w momencie podpisania aktu notarialnego. Więc dla takich, którzy, że tak powiem, bardzo, bardzo się boją, ponieważ no, z przyczyn osobistych gdzieś się nacięli może na jakichś oszustów, to coś takiego oferujemy. Mogą coś takiego zrobić.